Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Trochę ostatnio ćwiczyłam głos. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Trochę ćwiczyłam ostatnio głos. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Powinnam utrzymać bardziej to w tym miejscu, ale ciężko mi to utrzymać. Powinnam to bardziej... Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Zrobiło mi się już dosyć ciepło w tym ubraniu. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Dalej nie potrafię się odzywać, dalej nie potrafię mówić do innych ludzi. Nie lubię siebie. <clears throat> Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce.
Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce.
Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Powinnam starać się utrzymać taki głos. Powinnam starać się utrzymać taki głos. Hansi i Jaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce.
Hanseacja są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Powinnam starać się utrzymać taki głos. <clears throat> Powinnam starać się utrzymać taki głos, ale nie jest to aż takie łatwe. Powinnam starać się utrzymać taki głos, ale nie jest to aż takie łatwe. Jest to trochę nosowy głos obecnie, ale jest on do utrzymania. Jest to troszkę nosowy głos, ale jest on do utrzymania. Jest to troszkę nosowy głos, ale jest on do utrzymania. Jest to troszkę nosowy głos, ale jest on do utrzymania. <clears throat> Jest to troszkę nosowy głos, ale jest on do utrzymania. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. Ghayru maghdubi alayhim waladdallin. Ghayru maghdubi alayhim waladdallin. Ghayru maghdubi alayhim waladdallin. Hanseacja są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Sztuka polega na tym, żeby bardzo męczyć swoje gardło. Bardzo to boli, kiedy tak mówię, ale chyba jestem zmuszona do robienia czegoś takiego. Hanseacja są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanseacja są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanseacja są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hanseacja są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nie, dziękuję, naprawdę. Nie, naprawdę dziękuję. <clears throat> Nie, naprawdę dziękuję za to, ale muszę coś spasować tym razem. Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Nie, nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem.
Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Nie, naprawdę za to dziękuję, ale...
Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. <clears throat> Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Naprawdę za to dziękuję, ale muszę... Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem. Nie, naprawdę za to dziękuję, ale muszę spasować tym razem.
Nie, naprawdę za to dziękuję, to muszę spasować tym razem. Jest to troszkę podniesione, nie jest to wystarczająco mocno podniesione. Jest to troszkę podniesione, jest to troszkę podniesione, nie jest to wystarczająco mocno podniesione. <clears throat> Jest to troszkę podniesione, nie jest to wystarczająco dobrze podniesione. Hansi Jestem bardzo małym pieskiem. Hansi są dwiema grupami. Jestem bardzo małym pieskiem. Hansi są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi są dwiema grupami etnicznymi. Hansi są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. <clears throat> Powinnam nauczyć się mówić też w innych pozycjach, bo wbrew pozorom jest to równie trudne, tak naprawdę. Wbrew pozorom jest to naprawdę równie trudne. Wbrew pozorom jest to naprawdę równie, równie trudne. <clears throat> Wbrew pozorom jest to naprawdę, naprawdę równie trudne. Hansi są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Może powinnam mówić w taki sposób, ale jest to trochę... Może powinnam zacząć mówić w taki sposób, bo jest to trochę irytujące dla ucha. Może powinnam zacząć mówić w taki sposób, bo jest to troszkę irytujące dla ucha. Może powinnam zacząć mówić w taki sposób, ale może być to trochę irytujące dla ucha. W sumie kiedy mogę zacząć mówić w taki sposób, ale może to być trochę irytujące dla ucha, więc <laughs> trochę z tego pasuje. Mogę zacząć mówić w taki sposób, ale może być to trochę irytujące dla ucha, więc może z tego spasuję na ten moment. <clears throat> Mogę też mówić w taki sposób, ale jest to ewidentnie trochę irytujące dla ucha, więc może spasuję. Mogłem też mówić w taki sposób, ale jest to troszkę irytujące dla ucha, tego spasuję. Jest to troszkę irytujące dla ucha, także może z tego spasuję, ale jest to pewna opcja na przyszłość. Nie, nie chcę siebie teraz słuchać. Nie, nie chcę teraz siebie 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 słuchać. <clears throat> Hansi są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nie, nie chcę teraz siebie słuchać. Nie, nie chcę teraz siebie słuchać, serio.
Nie, nie chcę teraz ciebie słuchać, serio.
Nie, nie chcę teraz ciebie serio słuchać.
Nie, nie chcę teraz ciebie serio słuchać. Nie, nie chcę teraz ciebie serio słuchać. Nie, nie chcę teraz ciebie serio słuchać, <laughs> więc możesz pójść teraz. Więc teraz możesz pójść. Nie, serio, nie chcę ciebie teraz słuchać, więc możesz pójść stąd. Nie, serio, nie chcę ciebie teraz słuchać, więc możesz stąd pójść. Nie, serio, nie chcę ciebie teraz słuchać, więc możesz stąd pójść. Nie, serio, nie chcę ciebie teraz słuchać, więc możesz stąd pójść. Nie, serio, nie chcę ciebie teraz słuchać, więc możesz stąd pójść. Czy odpowiedzią może być? Czy odpowiedzią? Czy odpowiedzią na to pytanie może być? Czy odpowiedzią na to pytanie może być? Nsihatia są. Nsihatia są. <clears throat> Nsihatia są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Mówienie w taki sposób nie jest najprostsze, ale da się jakoś tak więcej mówić. <clears throat> Nsihatia są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsihatia są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsihatia są. Nie, dziękuję za to. Nie, dziękuję za to. <clears throat> Nie, dziękuję za to. Nie, dobrze się pani do mnie odezwała. Nie, dobrze się pani do mnie odezwała, naprawdę. Nie, dobrze się pani do mnie odezwała, naprawdę. Nie, dobrze się pani do mnie odezwała, naprawdę. Nie, naprawdę dobrze się pani do mnie odezwała.
Nie, naprawdę dobrze się pani... Nie, dobrze się pani do mnie...
Nie, naprawdę dobrze się pani do mnie odezwała. Nie, naprawdę dobrze się pani do mnie odezwała, więc nie ma z tym żadnego problemu. Dzień dobry, chciałabym kupić. Dzień dobry, chciałabym kupić. Dzień dobry, chciałabym kupić chleb oraz... Czy odpowiedzią na to pytanie może być? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. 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 Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. <clears throat> Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim. Ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Hansi i Aciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Aciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Mówienie w taki sposób nie jest najprostsze, ale może się do tego przyzwyczaję jeszcze. Mówienie w taki sposób nie jest najprostsze, ale może się do tego jeszcze przyzwyczaję. Mówienie w taki sposób nie jest najprostsze, ale może do tego się jeszcze przyzwyczaję. <clears throat> Mówienie w taki sposób nie jest najprostsze, ale może się do tego jeszcze przyzwyczaję. Hansi i Aciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Aciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Pieniądze dają ludziom przestrzeń na bliskość i nadzieję. Brak pieniędzy całkowicie wypełnia ich myśli i nie zostawia miejsca na nic innego. <clears throat> Wracam obecnie do książki. O Jezu, jak on się nazywa? Bransolety Egipcjanek, ale nie pamiętam tej nazwy arabskiej. Hunhal. Hulhal. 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 Pieniądze dają ludziom przestrzeń na bliskość i nadzieję. Brak pieniędzy całkowicie wypełnia ich myśli i nie zostawia miejsca na nic innego. Alice, wolontariuszka. Pochodzę z miejscowości Alminia, słynącej z pracowitości swoich mieszkańców. Tam się urodziłam, moja matka uczyła się w angielskiej szkole. Podobnie jak jej matka, Anglicy zaszczepiali tym kobietom <clears throat> ducha nauki, dzięki czemu później, kiedy były już matkami, zależało im na kształceniu własnych córek. Moja matka była pierwszą kobietą w naszej rodzinie, która uzyskała dyplom. Tych 8 czy 9, <clears throat> jestem bardzo małym pieskiem. Tych 8 czy 9 lat spędzonych w szkole wpłynęło na całe jej życie. Nauczyła się nieźle angielskiego i robótek ręcznych, poznała też dobrze filozofię i socjologię. Matki przekazywały swoje zamiłowanie do nauki córkom. Przyniosło to korzyści jednym i drugim, zwłaszcza w trudnych czasach. Moja matka poślubiła mojego ojca, który pracował jako urzędnik rządowy. Odebrał francuskie wykształcenie w jezuickiej szkole. Ojciec i matka mojej matki byli najbliższymi kuzynami. <clears throat> W naszej części świata często poszukuje się partnerów życiowych wśród krewnych. Wszyscy spodziewali się tego związku. Moja matka była zamężna od 5 lat i miała swoje dzieci, kiedy umarł mój ojciec. Kiedy umarł mój ojciec. Zginął w wypadku samochodowym podczas wakacji, które spędziliśmy w Kairze. Jak najszybciej wróciliśmy do Elminia, żeby uniknąć upokorzenia, na jakie narażał nas fakt, że zajmowała się nami rodzina matki.
Że zajmowała się nami rodzina matki. <clears throat> Że zajmowała się nami rodzina matki. No, no. Nsigaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Mam dwie opcje? No, no, no. Nsigaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Mówienie w taki sposób nie jest najprostsze. Mówienie w taki sposób nie jest najprostsze, ale może się przyzwyczaję po jakimś czasie. Mówienie w taki sposób nie jest najprostsze, ale może się przyzwyczaję po jakimś czasie, więc... <clears throat> Mówienie w taki sposób nie jest najprostsze, ale może się przyzwyczaję po jakimś czasie, więc... Mówienie w taki sposób nie jest najprostsze, ale może po jakimś czasie się do niego przyzwyczaję. Mówienie w taki sposób nie jest najprostsze, ale może po jakimś czasie się do niego przyzwyczaję. Mówienie w taki sposób nie jest najprostsze, ale może po jakimś czasie się do niego przyzwyczaję. Nie no, zgadzam się z tobą. Nsigaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsigaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. <clears throat> Potrafię mówić w taki sposób, tylko nie wiem jak to... Nie wiem, jak połączyć to wszystko razem ze sobą, więc... Nie wiem, jak połączyć to wszystko razem... Nie wiem, jak połączyć to wszystko razem ze sobą, więc to jest moim... Nie wiem, jak połączyć to wszystko razem ze sobą, więc to może być moim głównym problemem. Nie wiem, jak to wszystko połączyć razem ze sobą, więc to może być moim głównym problemem. Nsigaciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Że kiedy trzymam się takiego rejestru, to jest mi najlepiej jeden. Jestem bardzo małym pieskiem. <clears throat> Jestem teraz bardzo małym pieskiem. Jestem teraz bardzo małym pieskiem. Jestem teraz bardzo małym pieskiem. Utrzymuję bardzo niezdrowe pozycje do utrzymania zdrowego. I właśnie jestem w bardzo niezdrowych pozycjach do utrzymania dobrego kręgosłupa i postawy. Jest to również bardzo małożeńska postawa. Jest to również bardzo małożeńska postawa. Straciłam płynność mówienia. Powinnam bardziej starać się mówić coś do ludzi. Oraz pozwolić sobie.
Hansi i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Jestem taką samotną kobietą. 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 Jestem taką samotną kobietą, że Jezus Maria. Jestem taką samotną kobietą, że Jezus Maria, serio. Jestem taką samotną kobietą, że Jezus Maria. <clears throat> Jestem taką samotną kobietą, że Jezus Maria. Jestem taką samotną kobietą, że Jezus Maria. Jezus, jestem taką samotną kobietą, że Jezus Maria. Jestem taką samotną kobietą, że Jezus Maria. Jestem taką samotną kobietą, że Jezus Maria. Hansi i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Hansi i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Taki głos nie jest aż taki zły, nie wiem czemu mi. Taki głos nie jest aż taki zły, nie wiem czemu mi nie odpowiada. Taki głos nie jest aż taki zły, nie wiem dlaczego mi nie odpowiada. Taki głos nie jest aż taki zły, nie wiem dlaczego mi nie odpowiada. Mówię teraz jak debil trochę. <laughs> Teraz trochę mówię jak debil, ale trudno. Teraz trochę mówię jak debil, ale trudno. Hansi i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Teraz trochę mówię jak debil, no ale trudno. Teraz trochę mówię jak debil, no ale trudno. Teraz trochę mówię jak debil, no ale trudno. Teraz trochę mówię jak debil, no ale trudno w sumie. Teraz trochę mówię jak debil, no ale trudno. <clears throat> Hansi i Haciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Teraz trochę mówię jak debil, no ale trudno. Pochodzę z miejscowości Odmienie, słynącej z pracowitości swoich mieszkańców. Tam się urodziłam, a moja matka uczyła się w angielskiej szkole, podobnie jak jej matka. Anglicy zaszczepiali tym kobietom ducha nauki. Dzięki czemu później, kiedy były już matkami, zależało im na kształceniu własnych córek. Moja matka była pierwszą kobietą w naszej rodzinie, która uzyskała dyplom. Tych 8 czy 9 lat spędzonych w szkole wpłynęło na całe jej życie. Nauczyła się nieźle angielskiego i robótek ręcznych. Poznała także filozofię i socjologię. Matki przekazywały swoje zamiłowanie do nauki córkom. Przynosiło to korzyści jednym i drugim, zwłaszcza w trudnych warunkach.
Moja matka poślubiła mojego ojca, który pracował wówczas jako urzędnik rządowy. Odebrał francuskie wykształcenie w jezuickiej szkole. Ojciec i matka mojej matki były najbliższymi kuzynkami. W naszej części świata często poszukuje się partnerów życiowych wśród krewnych. Wszyscy spodziewali się takiego związku. Wszyscy spodziewali się takiego związku. Moja matka była zamężna od 5 lat i miała troje dzieci, kiedy umarł mój ojciec. <clears throat> Zginął w wypadku samochodowym podczas wakacji, które spędziliśmy w Kairze. Jak najszybciej wróciliśmy do El Minia, żeby uniknąć upokorzenia, na jakie narażał nas fakt, że zajmowała się nami rodzina matki. Wykształcenie mojej matki uratowało nam życie. Nie mieliśmy żadnych dochodów ani środków utrzymania poza pieniędzmi pochodzącymi z wynajmu niewielkiej części naszego domu w El Minia. To wystarczało na nasze utrzymanie. Kiedy umarł mój ojciec, miałam tylko 2 lata, więc z tamtego okresu pamiętam tylko niewiele poza tym, co powiedziała nam później matka. <clears throat> Pochowaliśmy ojca w Kairze i wróciliśmy do El Minia. Kiedy dotarliśmy do domu, mojej matce zaproponowano posadę nauczycielki w szkole, w której się kiedyś uczyła. Personel przyjął ją z otwartymi ramionami. Kiedy dorastaliśmy, matka zapisała nas do szkoły. Córki do oddziału żeńskiego, a synów do klasy męskiej. Nadal mieszkaliśmy na parterze naszego domu, wynajmując piętro. Kiedy byłam w drugiej klasie szkoły średniej, Saad, mój obecny mąż, przyszedł do mojej matki i poprosił ją o moją rękę. Saad pracował wtedy w sklepie z artykułami papierniczymi. Nie ukończył szkoły średniej, ale był bardzo bystry. Ponieważ mój ojciec umarł, a matka borykała się z trudnościami, była gotowa przyjąć jego oświadczyny. Samotna kobieta mająca córki na wydanie nie może liczyć na tak dobrych kandydatów na mężów ze swoich córek jak kobieta, która ma oparcie w mężu i innych męskich członkach swojej rodziny. Jako najstarsza z córek byłam pierwsza w kolejce do zamążpójścia. Matka zapytała mnie o zdanie. Polubiłam Sada, więc matka przyjęła jego oświadczyny. Kiedy wszystko zostało uzgodnione, Sad kupił żabkę, złotą biżuterię, którą narzeczony ofiarowuje swojej pannie młodej, żeby przypieczętować zaręczyny. Podarował mi filigranową złotą bransoletkę i powiedział mojej matce: niczego od was nie chcę, a potem zwrócił się do mnie. <clears throat> Wiem, że twój ojciec nie żyje. Choć niewiele pieniędzy, dlatego proponuję, że sam poniosę koszty wyposażenia domu. To oznaczało, że nie musimy kupować mebli, między innymi kompletu do sypialni, co zgodnie z tradycją należy do rodziny panny młodej. Małżeństwo może zostać zawarte dopiero wtedy, kiedy mieszkanie panny młodej jest całkowicie umeblowane. Meble kupione przed ślubem powinny wystarczyć na całe życie. Zostałem mężatką. Zostałam mężatką. Nsiha Ciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Nsiha Ciaje są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce.
Nie jest aż tak źle teraz, tak mówię, ale no. Jest jeszcze duże pole do poprawy. Nie jest aż tak źle, kiedy tak mówię, jest jeszcze duże pole do poprawy. Hansi Khatia są dwiema grupami etnicznymi, które mieszkają w Polsce. Teraz zapomniałam, jak utrzymywać wyższe rejestry, ale to nie jest aż taki duży problem. Teraz zapomniałam, jak utrzymywać wyższe rejestry, ale to nie jest aż taki duży problem dla mnie. Teraz zapomniałam, jak utrzymywać wyższe rejestry, ale to nie jest dla mnie aż tak duży problem. Teraz zapomniałam, jak utrzymać wyższe rejestry, ale to nie jest aż tak duży problem dla mnie. Teraz zapomniałam, jak utrzymać wyższe rejestry, ale to nie jest aż tak duży problem dla mnie.